Oto kolejny sukces milicji. Wydział do walki z przestępczością gospodarczą Komendy Miejskiej w Poznaniu w miniony weekend dokonał nalotu na wybrane kluby w Poznaniu i aresztował D J-ów grających bez licencji. Zgodnie z prawem Polski Ludowej każdy D J musi posiadać licencję Związku Producentów Audio-Wideo. Kto więc nie zapłacił dwóch tysięcy złotych, może spodziewać się wizyty milicjantów. Wyłapiemy ich wszystkich, mówią funkcjonariusze. Także już niedługo w klubach będzie można bawić się jedynie do muzyki granej z radia. By żyło się lepiej, by żyło się lepiej wszystkim.